Bo dobra wola i, co najważniejsze, chęć porozumienia.
Problem legalizacji narkotyków miękkich oraz konflikty między sąsiadami to tematy, które poruszymy dziś w programie Tylko ważne sprawy. Ja nazywam się Michał Kaczmarek, witam Państwa. Legalizacja marihuany i narkotyków miękkich to temat samograj. Wraca regularnie co kilka miesięcy, powodując zazwyczaj bezowocną dyskusję. Aktywiści namawiający do legalizacji działają, by ich postulaty zostały spełnione. Kilka tygodni temu ulicami Szczecina przeszedł Marsz Wolnych Konopi, który zgromadził kilka tysięcy osób. Specjalnie dla Państwa zebraliśmy opinie zarówno zwolenników, jak i przeciwników legalizacji narkotyków miękkich.
A dla jednych karmą, jednym błogosławi, innym przyszłość wróży marną. Mam hip-hopowe ziarno jak WSZ. Myślisz, że to grzech? Śmiertelny jak bezbek, wciąż zielony jak mech, ten czuły jak węch, sedno sprawy jak sęk, jednoczący się dźwięk, yo. Wydaje dekret, jak tańczy reggae, że można.
Kilkutysięczny tłum idący w sobotę 4 czerwca ulicami Szczecina miał jeden cel – legalizację marihuany. Pochód poprzedziła duża akcja promocyjna, plakaty, informacje na Facebooku. Marsz Wolnych Konopi można uznać za sukces. Postulaty stowarzyszenia zostały usłyszane. Co do tego, czy są słuszne, zdania są podzielone. Zwolennicy legalizacji marihuany i narkotyków miękkich jednym tchem wymieniają szereg zalet swojej inicjatywy.
Przede wszystkim nie będziemy marnować średnio 80 milionów rocznie na karanie za posiadanie, czyli policja nie będzie musiała łapać przestępców, no, przestępców w cudzysłowie, ponieważ przestępstwem jest tutaj sam fakt posiadania tej substancji, czyli można powiedzieć, że przepis kreuje przestępcę. To tak jakbyśmy nagle stwierdzili, że denaturat jest szkodliwy i stwierdzili, że chcemy walczyć z uzależnieniem od denaturatu i z handlem denaturatem, więc kryminalizujemy wszystko, tak? Oznacza to pracę sądów, prokuratury, biegłych, którzy muszą stwierdzać, czy konopie są konopią, czy nie są szałwią bądź majerankiem.
Legalizować! Sadzić! Palić! Zalegalizować!
Wprowadził prohibicję alkoholową. Wtedy marihuana z niszowej używki, używaną przez niskie warstwy społeczne, została wywindowana do roli substancji bardzo popularnej. Następnie po wojnie pan o niejakim nazwisku Anslinger zaczął rozpowszechniać plotki kłamliwe na temat marihuany, bardzo ją demonizując, i rządy światowe, jak i również ONZ zaczęły wprowadzać prohibicję światową. Te kłamstwa zaczęły się utrwalać w myśleniu społecznym, w świadomości społecznej i tak jest niestety do dnia dzisiejszego. Naturalnie konopia i marihuana ma kilka... Jest szkodliwa, no wiadomo, tak jak wiele rzeczy. Również alkohol jest szkodliwy, papierosy są szkodliwe. Mamy genetycznie modyfikowaną obecnie żywność, która również oddziaływuje w negatywny sposób na Na organizm człowieka, mimo to te substancje nie są karane więzieniem, a konopia marihuana, która oddziaływuje w mniej szkodliwy sposób, ale no jednak jest za bardzo kryminalizowana. Po prostu kara nie jest współmierna do czynów.
Czy ty jesteś przestępcą, paląc marihuanę?
Każdy, kto jest w posiadaniu choćby najmniejszej ilości marihuany, w świetle obecnego prawa jest przestępcą. Rocznie w Polsce jest skazywanych około 10 tysięcy młodych ludzi za to, że posiadali susz marihuany i są to najczęściej ilości rzędu do 3 gram. Ci ludzie są kryminalizowani, a wszyscy wiemy, jakie problemy to stwarza. Ludzie są wpisywani do kartoteki, mają problemy ze znalezieniem odpowiedniej pracy i mają problemy na uczelniach, w szkołach. To jest główny właśnie problem obecnego prawa.
Zwolennicy legalizacji marihuany nie kryją, że zależy im na tym głównie dla rozrywki i rekreacji. Są świadomi niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą palenie konopi.
Pan na dłuższą metę użytkuje alkohol, to również to powoduje. Natomiast metodą walki z tą substancją no nie powinna być represja prawnokarna. Jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby informować, że konopie faktycznie na dłuższą metę szkodzą. Jeżeli ktoś codziennie przez 15 lat pali, nie wiem, 10 skrętów, no to no, jego umysł w jakiś sposób ulega tej degradacji, tak? W sposób większy niż by to następowało normalnie. Natomiast no, to jest tak samo, jakby ktoś codziennie pił pół litra wódki, tak?
Marsze w intencji legalizacji marihuany przeszły ulicami całej Polski. Ten szczeciński odbył się pod hasłem sadzić, palić, zalegalizować.
Sadzić, ponieważ również uprawa, tak samo jak posiadanie marihuany nie jest i konopi nie jest legalne w Polsce, a jest to po prostu roślina jak każda inna oczywiście, mająca działanie jakieś tam psychoaktywne, jednak została zakazana niesłusznie i po prostu odgórnie. Coś, co rosło również na dziko w Polsce, bo niektórzy mają tutaj argument, że nie jest konopia zakorzeniona w kulturze, jednak była ona już obecna w Polsce od kilkuset lat. Było z niej tworzone wiele materiałów, nie była używana tylko jako używka, stąd hasło sadzić, palić, dlatego, no, ponieważ właśnie jest to używka, jest to pewien rodzaj właśnie odurzacza, pewien rodzaj substancji, dzięki któremu można sobie odpocząć, wyluzować się, tak jak niektóre osoby, dużo osób chodzi w soboty na piwo do knajp, tak chcemy, żeby ludzie mieli swobodną możliwość zapalenia sobie skręta w sobotę wieczorem w domu. I zalegalizować po to, żeby odciąć mafię od zysków z produkcji oraz sprzedaży konopi i marihuany.
Szereg zalet wymienianych przez orędowników legalizacji marihuany nie przekonuje lekarzy, psychologów i terapeutów. Konopie indyjskie figurują na liście narkotyków. Specjaliści nie zgadzają się nawet, by nazywać je narkotykami miękkimi. Większość maszerujących w pochodzie osób było niepełnoletnich, stąd obawy pedagogów co do słuszności idei marszu.
Tak naprawdę nie ma znaczenia, czy ktoś skończył 18 lat, czy też nie. Nie czarujmy się, to jest dostępne dla młodszych osób, tak jak i nikotyna. Myślę sobie, że brak zakazu będzie sprzyjał dostępności.
Marihuana najczęściej zażywana jest poprzez palenie jej suszu w skrętach. Konopie są relatywnie bezpieczne w stosunku do innych substancji psychoaktywnych, przykładowo dopalaczy, ale trudno jest przewidzieć reakcję organizmu.
Trudno mówić o jednolitych objawach, w zależności od osoby, od stanu, w jaki się w danej chwili znajduje i dojdzie do zażycia środka. Te objawy mogą być różne. Wcale nie musi być tak, że objawy są przyjemne. U wielu ludzi, około 30-40% zażycie wiąże się z bardzo nieprzyjemnymi objawami, takimi jak poczucie lęku, niepokoju, myśli prześladowcze, strach lub też skrajne zmęczenie, senność nadmierna, znużenie, połączone z niepokojem i różnego typu wizjami.
Według lekarzy właściwości lecznicze marihuany nie mogą być traktowane jako argument w sprawie jej legalizacji.
W chwili obecnej wiele środków z grupy znanych i uznanych powszechnie za środki narkotyczne niebezpieczne, uszczegółowionych na liście o przeciwdziałaniu narkomanii, jest też dostępnych w lecznictwie. Czyli to, że środek jest stosowany w lecznictwie, to wcale nie znaczy, że powinien być dostępny swobodnie i że on jest bezpieczny.
Posiadanie marihuany jest w Polsce karane. Nie jest przykładowo w Holandii, Hiszpanii czy Portugalii.
Przekrój społeczeństwa, jaki zatrzymujemy, jest bardzo szeroki poprzez osoby na wysokich stanowiskach, jak i też osoby, które pracują w różnych firmach, czy to budowlaniec, czy to kierownik budowy, czy to piekarz. Naprawdę przekrój tych osób, które zatrzymywane są z tą niewielką ilością marihuany, jest naprawdę duży, aczkolwiek większość stanowią to osoby młode.
W marcu tego roku Sejm przegłosował ustawę dającą możliwość odstąpienia od ścigania w pewnych przypadkach, np. za posiadanie niewielkiej ilości narkotyków.
Legalizacja tego narkotyku będzie miała jakby swoje i dobre strony, tak? I również negatywne strony tego mogą być. Czas pokaże, bo te ustawy się zmieniają, co kilka lat dochodzi do różnych zmian. Natomiast no nie wiem, czy dojdzie do legalizacji. No, nie można bagatelizować tego, że też to mogą być i pozytywy tej legalizacji. Nie wiadomo, czego będzie więcej, tak?
I na pewno z roku na rok jest osób, które eksperymentują z używkami i często ponoszą tego surowe konsekwencje.
Z pewnością tych osób jest więcej, aniżeli było w tym samym okresie w zeszłym roku.
Ta liczba rośnie, no choćby w 2009 roku prawie 3000 mieliśmy zatrzymanych osób z narkotykami. Już 2010 roku ta liczba była zdecydowanie większa, bo była ponad 3000.
Kwestia legalizacji marihuany to temat dyskusji społecznej od wielu miesięcy. Ma zwolenników i przeciwników. Co więcej, zarówno ci pierwsi, jak i ci drudzy mają swoje racje. To, czy narkotyki miękkie będą legalne, pozostaje więc sprawą otwartą. W tej kwestii decyzyjność leży w rękach władzy. Dobry sąsiad to prawdziwy skarb. Zły sąsiad potrafi uprzykrzyć nam życie i odebrać radość mieszkania. Bohaterowie naszego kolejnego reportażu żyją w łagodnie mówiąc nie najlepszych stosunkach ze swoimi sąsiadami. Problem konfliktów jest coraz częstszy. Kłócimy się ze swoimi sąsiadami dosłownie o wszystko. Przytrzyma drzwi, pomoże z zakupami, grzecznie się przywita. Po prostu idealny sąsiad. Niestety coraz częściej zamiast pomocy od osób, z którymi dzielimy dom, możemy spodziewać się pretensji i złośliwości. Konflikty sąsiedzkie to już codzienność. Czasem jednak niewinne spory przeradzają się w poważne awantury. Czasami nie obywa się bez interwencji policji czy straży miejskiej. Pani Elżbieta mieszka w Śródmieściu. Od kilku lat życie uprzykrzają jej młodsi sąsiedzi.
Na naszym podwórzu jest takie towarzystwo, nazwałabym to wzajemnej adoracji. Są to ludzie w wieku średniego. Przeważnie jest to patologia, no bo trudno o takich ludziach powiedzieć coś innego. Pewnego dnia rozpalili sobie ognisko w pobliżu śmietnika i kontenerów na śmieci. Ogień był tak wysoki, łuna była bardzo duża i sobie ktoś z sąsiadów zadzwonił na policję. Posądzenie padło na mnie i na mojego męża. Od tej pory nie mamy spokoju. Jest to już trzeci rok. Ci ludzie wyzywają nas od po prostu trudno powiedzieć jakimi słowami, trudno to określić. I ja jestem dla nich kurwą, psychicznie chorą, może tutaj to nie, wysyłają mnie do leczenia na mączną, jestem starą, głupią babą i tak to trwa do tej pory.
Nie pomagają zgłoszenia na policję czy interwencje dzielnicowego.
Żadnego szacunku. Do starszych osób żadnego. Ostatnio powiem szczerze, że boję się bardzo. Boję się takich ludzi, bo jest coraz to gorzej. Jeszcze w pobliżu jest sklep monopolowy, no to już się w ogóle nie mówi, co się tutaj dzieje. Zawsze jestem narażona. Czuję się narażona na coś.
Problem z sąsiadem mają mieszkańcy wieżowca przy ulicy Rydla. Sąsiad mieszkający na szóstym piętrze, alkoholik, od wielu lat organizuje tam głośne libacje. Sprowadza bezdomnych, którzy niszczą klatkę schodową. Współmieszkańcy bloku o kłopotliwym lokatorze nie chcą mówić do kamery, przyznają jednak, że problem jest.
Jest codziennie pod wpływem alkoholu. No, schodzą się do niego no, nieciekawe osoby typu bezdomni, gdzie się załatwiają w windach, na korytarzach i no, jest to uciążliwe. No co poza tym? No są burdy i na pewno bardziej przeszkadza to sąsiadom, którzy mieszkają nad, pod i po bokach. Natomiast no, my tutaj może ciut mniej, no ale jest uciążliwe.
W mieszkaniu kłopotliwego sąsiada w Wigilię doszło do libacji, podczas której zginął jeden z jej uczestników. Mimo to lokator wciąż nie został wyeksmitowany.
Często było tak, że jak tutaj zajmowali kawalerkę na piątym piętrze, to tak, bardzo było słychać. Było bardzo słychać, dlatego że to jest czwarte z piątego, tu jest obok sypialnia, więc niestety jak gdzieś tam fruwały meble, to...
Czy ten człowiek spowoduje niebezpieczeństwo tutaj?
Ja myślę, że w jakimś stopniu na pewno tak.
Wspomniane przypadki sąsiedzkich problemów to tylko wierzchołek góry lodowej. Szczecińska Straż Miejska odnotowuje wiele przypadków zgłoszeń, w których sąsiad zgłasza problem z sąsiadem.
Takich zgłoszeń do Straży Miejskiej wpływa w miesiącu kilka, jeśli nie kilkanaście. Są to donosy, można to nazwać. Uprzejmie donoszę na sąsiada, że albo spala w piecu coś, co nie powinno być spalane, albo pali w ogródku coś, co przeszkadza sąsiadowi. Ale niestety gros tych zgłoszeń nie ma potwierdzenia. Jest to na zasadzie właśnie, nie wiem, zemsty czy odwetu. Są też sytuacje bardzo poważne, które wymagają interwencji Straży Miejskiej, ponieważ eskalacja tego konfliktu jest tak wielka, że wymaga, jeśli nie naszego udziału, to przynajmniej zaangażowania innych służb.
Obiekty skarg w stylu sąsiad donosi na sąsiada to zazwyczaj zakłócanie ciszy nocnej, złe parkowanie czy nielegalne spalanie śmieci.
Mamy też z takiej kategorii groteskowych zgłoszeń, na przykład, że pod moją nieobecność sąsiad skrócił moje drzewa, bo zasłaniały mu widok. No to tak trochę brzmi niezbyt poważnie. Nagminne są też zgłoszenia na zasadzie sąsiad nie ma pojemnika na śmieci, proszę przyjechać i sprawdzić. Takie interwencje kończą się niestety najczęściej mandatem, bo faktycznie nadgorliwość, czy gorliwość, czy postawa obywatelska osoby zgłaszającej sprawia, że strażnik musi tutaj podjąć stosowne działania.
No mnóstwo, tego jest naprawdę mnóstwo. Niektóre są absurdalne zgłoszenia, ale tak jak powiedziałam, zawsze musimy traktować poważnie jakiekolwiek zgłoszenia, bo okazuje się, że nawet w tych absurdalnych nieraz kryją się ludzkie dramaty.
Różnice przekonań, różnice wartości, walka o kontrolę lub zwykła niechęć, taka bez powodu. Z punktu widzenia psychologii źródeł konfliktów sąsiedzkich jest bardzo wiele. Niektóre jednostki są nieprzystosowane do życia w społeczności.
Źródła i przyczyny są różne, zazwyczaj ze względu na takie zewnętrzne wyzwalacze, natomiast myślę o takich dwóch mechanizmach, które się w konfliktach ujawniają, aktywizują, czyli o zawiści i o projekcji. Zazwyczaj jest tak, że nie mamy dostępu do tego, co myślą inni, natomiast mamy fantazję na temat tego, co myślą i wtedy pojawić się tam może tak naprawdę wszystko, co nam przychodzi na myśl.
O opinię na temat relacji sąsiedzkiej i występujących konfliktów poprosiliśmy profesora socjologii Jacka Leońskiego.
Konflikty często są bardzo indywidualne i to wynika często z konfliktu interesów. Konfliktu interesów właśnie owych sąsiadów, którzy weszli w tenże konflikt. Ale te interesy mogą być bardzo różne, mogą dotyczyć tak różnych sfer życia i kwestii zachowania, i kwestii właśnie sposobu bycia, ale także no, komuś może się nie podobać wygląd sąsiada i to już może być ze względu na jakieś pewne cechy osobowości przyczyną do powstania konfliktów.
Sąsiedzi częściej kłócą się na wsi niż w miastach. Bardziej kłótliwi są mężczyźni. Statystyki wskazują, że częściej w konflikty popadają osoby starsze i mało wykształcone.
Ja myślę, że jeśli nie występuje konflikt interesów, to po prostu ludzie pozostają anonimowi. Każdy robi sobie to, co chce i nie chce wchodzić w relacje najczęściej, tak, w takim no, przykładowym, jak pan mówi, wieżowcu, w relacje z innymi sąsiadami. Po prostu mój dom, moja twierdza i niech mi nikt nie zakłóca tak mojego spokoju. Ja też nikomu innemu nie chcę wchodzić tak w jego dom.
Psycholodzy niektóre przypadki konfliktów sąsiedzkich nazywają syndromem Kargula i Pawlaka. Niestety rzeczywistość to nie film i czasami za pozornie błahymi sprawami stoją ludzkie przeżycia i tragedie. Wielu konfliktów da się jednak uniknąć, wystarczy tylko dobra wola i co najważniejsze, chęć porozumienia. W programie Tylko Ważne Sprawy staramy się rozwiązywać Państwa problemy, stąd czekamy na propozycje tematów i interwencji. Prosimy je przesyłać na adres m.kaczmarek@pomerania.tv. Ja już dziękuję za uwagę, do zobaczenia za 2 tygodnie.